Rodzice bardzo często wychodzą z założenia, że dzieciństwo to czas beztroski, zatem nie ma sensu obarczać swoich pociech problemami dorosłego życia, bo i tak nie zrozumieją, nie będą w stanie się utożsamić oraz nie wykorzystają tych wniosków. Kłopot w tym, że niespodziewanie takie dziecko kończy 18, 20 czy 22 lata i doświadcza brutalnego zderzenia z rzeczywistością. Świat jest zły, na każdym kroku czekają zagrożenia i dodatkowo pozostawia cię z traumami, dlatego najlepsza jest prewencja. Już jako młody dorosły musi samemu dochodzić do wielu kluczowych wniosków lub wręcz przeciwnie, nie dochodzi do nich, tylko orientuje się o ich istnieniu w brutalny sposób, kiedy jest już za późno i wiele okazji zostało zmarnowanych. Przyjrzyjmy się zatem, na co rodzice powinni zwrócić uwagę, a często tego nie robią. Relacje międzyludzkie. Jak radzić sobie z trudnymi ludźmi i konfliktami. Konflikty są nieodłącznym elementem życia pomiędzy ludźmi. Tylko ktoś, kto unika kontaktów interpersonalnych, nie bierze udziału w konfliktach. Pierwszą kluczową rzeczą jest zaakceptowanie tego faktu. Ludzie są różni, mają różne systemy wartości, pojęć i odmienne sposoby rozumienia. Thomas Erikson, szwedzki specjalista od komunikacji społecznej, w swojej książce Otoczeni przez idiotów opisał 4 podstawowe typy osobowości, a także wyjaśnił, jak należy reagować na konflikty z nimi oraz jak negocjować. Kluczowym wnioskiem Eriksona jest jednak to, że aby jakiekolwiek negocjacje mogły być prowadzone, to należy pójść na pewien kompromis komunikacyjny i dopasować się argumentacją i sposobem prowadzenia rozmowy do rozmówcy. Lekcja od rodziców powinna brzmieć następująco. Trafisz w życiu na różnych ludzi. Jeśli chcesz uzyskać od nich korzyści lub po prostu się dogadać, to czasem będziesz zmuszony lub zmuszona mówić do nich w ich języku. A co najgorsze w dorosłym życiu, spotkasz na swojej drodze przeróżnych psychopatów w ubrankach normalnych ludzi, udających cywilizowanych osobników w pracy, w szkole, podczas rekrutacji, na imprezach czy wydarzeniach. Według badań przeprowadzonych w USA i Europie od 1% do 4% populacji może mieć cechy psychopatyczne, ale tylko około 1% populacji spełnia kryteria diagnostyczne dla psychopatii. Musisz być gotowy na konfrontację z ludźmi, którzy nie dbają o twoje dobro. Będziesz musiał w dorosłym życiu walczyć o szacunek. Jeśli pozostaniesz bierny na przemoc, to bądź pewny, że źli ludzie nie przejdą obok, zostaniesz wykorzystany do zera. Weź pod uwagę, że istnieją ludzie w społeczeństwie, którzy po prostu idą w weekend na miasto poszukać osób do bójki. Pewnego dnia możesz trafić na taką osobę. Co zrobisz? Jak zareagujesz? Musisz potrafić siebie obronić przede wszystkim słownie, ale również też fizycznie. Pomyślisz, że po co ci gaz pieprzowy, ale on może ci kiedyś uratować życie lub zdrowie komuś bliskiemu. Konflikty w różnej formie są częścią dorosłego życia. Przygotuj się na nie.
2. Życie seksualne. Jak rozwijać swoją intymność i radzić sobie z problemami seksualnymi. Rzadko rodzice rozmawiają z dziećmi na ten temat, a nie dość, że to istotny element dorosłości, to dodatkowo konsekwencje mogą się z nami ciągnąć do końca życia. Trudności w relacjach, stres emocjonalny, ryzyko chorób przenoszonych drogą płciową, niechciana ciąża, poczucie wstydu, poczucie winy, depresja i lęk. To pojawia się z dnia na dzień. To nie nasza wina, ale już nasz problem, żeby z niego wyjść. Nie byliśmy na to przygotowani, to po prostu dorosłe życie. Weźmy pod uwagę dwa czynniki. Pierwszy dotyczący tego, że rodzice przez całe 18 lat dorastania nie rozmawiali ze swoim dzieckiem o sferze seksualnej, jej zagrożeniach, ogromnej odpowiedzialności i prawdziwym obliczu. Oraz drugi. Dziecko podczas okresu dojrzewania miało do czynienia z pornografią oraz czerpało postawy i wiedzę od rówieśników. Jaki efekt daje kompilacja tych dwóch czynników? Kompletnie wynaturzone spojrzenie na seks, intymność i odpowiedzialność za partnera lub partnerkę. Dodatkowo panujący wstyd przy takich sytuacjach stwarza nowe zagrożenia. Rodzice, robiąc tego tabu, powodują, że na przykład córka nie przyjdzie zapytać o tabletki antykoncepcyjne. Rada, którą powinni ci przekazać rodzice, brzmi następująco. Najważniejszym narządem płciowym jest mózg i to jego należy używać w pierwszej kolejności. 3. Sfera zawodowa. Jak wybierać pracę i rozwijać swoją karierę. W kontekście pracy podstawowymi kryteriami, na które nacisk kładą rodzice, są stabilność i bezpieczeństwo. Wychowawcy będą zachęcać, aby znaleźć sobie spokojny etat i bezpiecznie przetrwać do emerytury. Kłopot w tym, że idąc tą ścieżką prawdopodobnie nie masz szans, aby odnieść w życiu coś więcej niż minimum. Zamiast tego będziesz zmuszony lub zmuszona nieustannie zarabiać na swoje bieżące wydatki, co jest ucywilizowaną formą walki o przetrwanie. I to nie tak, że rodzice chcą dla nas źle. Chcą dla nas dobrze, żebyśmy mieli bezpieczną i stabilną pracę. Ale tym właśnie mogą zabijać naszą ambicję i rozwój. Mama nie chce słyszeć, że rzuciłeś studia, pracę i otwierasz startup. Chce wiedzieć, że twoje życie jest jak najbardziej stabilne, bo wtedy nie musi się o ciebie bać. Dlatego wszelkie pomysły wyjścia poza schemat mogą być zbywane i wyśmiewane. Po co ci nauka gry na instrumencie? Chcesz grać na ulicy i żebrać? My ci znajdziemy z ojcem fajną pracę u wujka Władka. To natomiast, czego nie usłyszysz od rodziców, to fakt, że życie zawodowe wymaga czasem podjęcia ryzyka i ogromnej inwestycji w siebie. Podjęcie się nieszablonowej ścieżki, chociaż bardziej ryzykowne, może przynieść znacznie lepsze efekty, a dodatkowo będziesz mieć ten prestiż zarabiania na czymś, co lubisz.
4. Finanse osobiste. Jak zarządzać pieniędzmi i budżetować wydatki. Każde gospodarstwo domowe posiada styl gospodarowania pieniędzmi. W wielu przypadkach jest to oczywiście nieświadome zarządzanie, co zazwyczaj kończy się katastrofą. Wówczas rodzina prowadzi życie z miesiąca na miesiąc, a dziecko uznaje, że taki model funkcjonowania jest naturalny. W nieco lepszej sytuacji będą dzieci z domów, w których poza konsumpcją występują również oszczędności i poduszka finansowa na tak zwaną czarną godzinę. Jednak prawidłowe zarządzanie finansami zawiera jeszcze jeden komponent – inwestowanie. Nie chodzi o to, aby każdy stał się maklerem giełdowym, ponieważ jeszcze bardziej opłacalne może okazać się inwestowanie w siebie. Jak zatem powinna brzmieć rada od rodziców? Jeśli chcesz rozsądnie gospodarować pieniędzmi, to warto podzielić swój kapitał na trzy części. Konsumpcję, która zapewnia przetrwanie, oszczędności, które zapewniają bezpieczeństwo oraz inwestycje, które poprawią jakość twojego życia. Inwestować możesz w naukę języków, zwiększenie umiejętności społecznych, nową szczoteczkę do zębów, nowy, dobry materac. Takie rzeczy, pomimo że nie doświadczamy efektów z dnia na dzień, to zaprocentują po latach, nie wydając pieniędzy na dentystę czy problemy z plecami. 5. Mentalność. Jak radzić sobie z negatywnymi myślami i zachować pozytywną perspektywę na życie? W naszym kręgu kulturowym panuje powszechne przekonanie, że niepowodzenia są powodem do wstydu i należy je zamiatać pod dywan, zapominać o nich jak najwcześniej. Z pokolenia na pokolenie dorastamy w stereotypie, że nie powinniśmy doświadczać porażek, że są one cechą ludzi słabych. Kłopot w tym, że jest zupełnie odwrotnie. Wiemy tyle, na ile nas sprawdzono. Skąd masz wiedzieć, do czego jesteś zdolny, skoro nie testowałeś siebie w trudnych sytuacjach? Niektórzy się śmieją z osób, które dużo próbują, ale taka osoba uczy się, do czego jest zdolna, bada teren, bada społeczeństwo, a najważniejsze, że bada siebie. Nie wiesz, gdzie są twoje granice, więc musisz je znaleźć. Wytestować siebie, jak radzisz sobie z negatywnymi myślami. W Anatomii Porażki, e-booku, który znajdziesz na niewiem.pl, wykazaliśmy, że porażki to najcenniejsza informacja zwrotna od otoczenia, jaką można uzyskać. Zamiast się skupiać na zamiataniu ich pod dywan, doceń, a następnie wyciągnij z nich wnioski na przyszłość. Można też spotkać się z modelem wychowania, który przygotowuje dzieci do życia w wyimaginowanym, idealnym świecie pozbawionym wad. Dobrze, jednak wiemy, że taki świat nie istnieje, a życie prędzej czy później ci o tym przypomni. Lepiej, żebyś był na to przygotowany. Jaka zatem powinna być rada rodziców w tym względzie? Niepowodzenia to stały, nieodłączny element tej gry. Nie unikniesz ich.
To od ciebie zależy, czy wykorzystasz je na własną korzyść, czy zmarnujesz. Tak naprawdę dorosłe życie to jedno duże wyzwanie składające się z milionów maleńkich zadań. To tak, jakbyś był w grze, gdzie masz postać i gdy nie zabijesz potwora w Wiedźminie, to się nie poddajesz, tylko próbujesz jeszcze raz, innym sposobem, czy pijąc inny eliksir. Tak samo w życiu. Będziesz musiał pokonywać pewne zadania, ale warto wiedzieć, co cię czeka, żeby dobrze się przygotować. Dobrze przygotowany, lepiej, szybciej, skuteczniej będziesz potrafił pokonywać przeciwności losu oraz będziesz miał po prostu łatwiej w życiu. Podziel się w komentarzu, czego ty żałujesz, że rodzice nie nauczyli cię w dzieciństwie. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.